Siema, dzisiaj nagrywamy Miragine War. Nie wiem, jak się to czyta, nie umiem ja nie w angielski, Polando. No i ogólnie próbowałem też takeover pobić, rekord. A, no poszło w miarę git, ale nie za dobrze. Będę próbował dalej. No, ogólnie to taktyka jest taka, nabić sobie forsy, nie za dużo, nie za mało. No i później nawalanka. Dobra, przeciwnik dobrze puścił, więc będzie może wygrana, jest win. Rekord ogólnie to jest 2 minuty 25 sekund, więc nie będzie tak łatwo, ale no, może się uda. Dobra, tutaj na razie na S. Kurde, jaka głośna ta muzyka. Ona jest koks, ale bez przesady. No i taktyka jest taka, teraz szybko wypuszczamy tych, trochę tych. No. I teraz dajemy tylko na tych. I taktyka zrobiona. No, tylko teraz trzeba się znowu nawalać. Jak mi za dużo odpadnie, to będzie przegrana. O, ale mi w palcach szczeliło. No to GG. Super. Nie taka była taktyka. Już połowa ludzi odpadła. Dobra, jakaś taktyka na Żyda poszła. No ogólnie to słabo. <laughs> Miało być lepiej. Może się rekordu nie uda pobić. No dobra, jeden Żyd. Nie no, już nawala. Kurde, gównianie się ustawili, już mi nawala ten jednostkę. No super, już mam po połowie ludzi. Kurde, nie zniszczą tego. Chociaż? Nie. <laughs> No dobra, to już jest przegrana.